Headset wirtualnej rzeczywistości. Magiczne urządzenie, które po założeniu przeniesie cię do dziwnych światów, pokaże niespotykane rzeczy, otoczy niesamowitymi rzeczywistościami, pozwoli poznać nieznane, poczuć nies... Uff, no dobra, to tak w teorii. A jak sprawa wygląda w praktyce? O co chodzi z tą całą wirtualną rzeczywistością? Jak ona działa i co najważniejsze, jaki ma potencjał? Coś, co nazywamy wirtualną rzeczywistością, przeszło bardzo długą drogę.
Virtual reality is here.
Technologicznym protoplastą był stereoskop. U podstaw działał identycznie do obecnych headsetów. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym zademonstrowano, że ludzki umysł przetwarza dwuwymiarowy obraz z każdego oka na obraz w trzech wymiarach. Specjalne urządzenia zwane stereoskopami pozwalały patrzeć przez soczewki na zdjęcia, dając wrażenie przestrzeni. Przeskakując wiele lat do przodu, stworzono sensoramę. Wielkie urządzenie, które pozwalało oglądać filmy nie tylko w stereoskopowym trzy D, ale również za pomocą specjalnych wiatraków, generatorów zapachu i wibrujących silników pozwalało poczuć świat filmu innymi zmysłami. Wreszcie docieramy do powstania pierwszego na świecie headsetu wirtualnej rzeczywistości w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Wyglądał tak. Pierwsze konsumenckie wersje headsetów pojawiły się dopiero w latach dziewięćdziesiątych. Było to na przykład niezbyt udane Nintendo Virtual Boy oraz już bardziej popularny V F X jeden. Ten ostatni headset to gadżet, z którym nawet mogliście się zetknąć. Często występował w różnych parkach rozrywki. Ja miałem z nim styczność w Chorzowie. Szczerze mówiąc, pięć minut z tym czymś powodowało mdłości, a efekt i tak był beznadziejny. Obecnie udało się przełamać wiele technologicznych barier, które powodowały, że wirtualna rzeczywistość kompletnie nie miała sensu. Niezależnie od firmy, która tworzy takie urządzenie, u samych podstaw działają w podobny sposób. Na każdy headset składa się kilka elementów. Po pierwsze, ekran. W przypadku prezentowanego tutaj Samsunga Gear V R użyty jest ekran smartfona, lecz może to być też osobno zaprojektowany wyświetlacz. Obraz pokazywany jest dwa razy, raz dla lewego oka i raz dla prawego oka. Dokładnie tak jak w stereoskopie z dziewiętnastego wieku. Następnie mamy soczewki. Są niezwykle istotnym elementem każdego headseta, gdyż izolują wyświetlany obraz, zbliżają go i odcinają nasz wzrok od świata zewnętrznego. To właśnie dzięki soczewkom nie widzimy krawędzi ekranu i mamy wrażenie, że wirtualny świat nas otacza. Jeśli sprzęt posiada regulację dioptrii, to osoby z wadą wzroku mogą go używać również bez okularów. Kolejny bardzo ważny element to system wykrywający ruch głowy. Bez niego nie ma możliwości w pełni doświadczyć wirtualnego świata. Najpopularniejsze metody to zastosowanie żyroskopu i akcelerometra, jednak zdarzają się również zewnętrzne kamerki śledzące nasze ruchy. Dobra, czas na mięsko, czyli samą wirtualną rzeczywistość. Temat należy podzielić na dwa działy: gry oraz filmy. Każde z nich ma inne wyzwania i problemy do rozwiązania. Na początku przejdziemy sobie szybciutko przez gry, a potem zgłębimy temat, który mnie bardziej interesuje, czyli filmy.
Jest dość oczywiste, że aby uwierzyć w jakiś świat, bariera między jawą a rzeczywistością wirtualną musi się zatrzeć. Tak jak w przypadku filmów jest to prostsze, o czym później, tak gry mają trochę większy problem. Szczególnie gry, które nie są abstrakcyjne, bo te akurat mogą sobie pozwolić na wszystko. Zróbmy sobie mały test, wykorzystując kamerę. Wyobraźcie sobie, że to, co teraz widzicie, to właśnie świat w wirtualnej rzeczywistości symulowany przez grę. Jakie mogą wystąpić problemy, które nas wytrącą z iluzji? Po pierwsze, szybkość działania. Potrzebujemy bardzo mocnego komputera, aby gra, mówiąc potocznie, nie cięła. Każde zatrzymanie obrazu spowoduje wyrzucenie nas z iluzji. Po drugie, ilość klatek na sekundę. Im więcej, tym lepiej. W końcu ruch, który obserwujemy w rzeczywistości, jest bardzo płynny. Przyjęło się uważać za komfortowe minimum sześćdziesiąt klatek na sekundę. To bardzo dużo. Jeśli ilość klatek spadnie poniżej tej wartości, to możemy utracić poczucie obecności w wirtualnym świecie. Po trzecie, choroba lokomocyjna. Wyobraźcie sobie, że w czasie gry musimy szybko i ostro machać głową z jednej strony na drugą. Zakładam, że nawet teraz możecie się poczuć dziwnie, a co dopiero, gdy ten świat was otacza. Gry powinny być tak projektowane, aby tego uniknąć. Ostatnia sprawa to kontrola postaci. Gry przyzwyczaiły nas do tego, że się po prostu poruszamy. Pomijając nawet technologiczne problemy z wykrywaniem ruchu, to przecież poruszanie się po mieszkaniu z headsetem na głowie jest prostą drogą w najbliższą ścianę. Dlatego też obecnie w wirtualnej rzeczywistości najlepiej sprawdzają się gry, w których siedzimy. Rozwiązuje to masę problemów ze sterowaniem, ale z drugiej strony dość solidnie ogranicza. Przejdźmy teraz do filmów. Tutaj z jednej strony jest prościej, bo nie ma problemów z symulacją rzeczywistości. W końcu to, co nakręci kamera, no, jest rzeczywistością. Z drugiej strony, w zależności od gatunku filmu, mamy większe lub mniejsze wyzwania. Zdecydowanie największe są z filmem fabularnym. Kreatywny problem do przeskoczenia istnieje już u podstaw. Jak zrealizować film przeznaczony do wirtualnej rzeczywistości? Film, w którym widzimy wszystko naokoło. Gdzie tutaj miejsce na cięcia, na montaż? Gdzie miejsce na oświetlenie planu? Gdzie tutaj zabawa optyką, głębią ostrości, różnymi ogniskowymi obiektywów? Myśląc o filmie trzysta sześćdziesiąt stopni, trzeba praktycznie zapomnieć o wszelkich regułach rządzących kinem od lat i wymyślić je od nowa. Jak poprowadzić historię? Ba, jak poprowadzić uwagę widza? Przecież normalnie służy do tego kadrowanie. Widz patrzy tam, gdzie chcemy. Zawsze.
What are you looking at?
Wirtualna rzeczywistość daje widzowi całkowitą swobodę. To my wybieramy, na co patrzymy i jak patrzymy. Jest to ogromny potencjał do ujarzmienia przez twórców. Jeśli myślimy o montażu, powinny przeważać długie ujęcia. Tego typu sceny raczej nie są najszczęśliwszym wyborem pod wirtualną rzeczywistość.
Tempo filmu musi być budowane akcją w obrębie kadru trzysta sześćdziesiąt stopni, a nie cięciami.
Surprise.
Jeśli myślimy o świetle, to klimat powinny budować lampy obecne w świecie filmu. Jest to oczywiście osiągalne, nie trzeba nawet daleko szukać. W Birdmanie większość scen została w taki sposób oświetlona. Lampy pełniły równocześnie funkcję rekwizytów.
Hey, what's up? Why don't you try to rest a little bit?
Wydaje się, że technologia wirtualnej rzeczywistości idealnie nadaje się do filmów dokumentalnych. Gdy się nad tym głębiej zastanowimy, wiele filmów dokumentalnych pokazuje życie konkretnych bohaterów. Wraz z kamerą śledzimy ich sukcesy, porażki, jesteśmy z nimi w chwilach smutku i radości. Technologia trzysta sześćdziesiąt stopni mogłaby być naturalnym rozwinięciem tej idei. Nasza obecność w świecie bohaterów byłaby bardziej namacalna, realna. Moglibyśmy ich jeszcze lepiej poznać, tak naprawdę poznając całą rzeczywistość, w której żyją. Zresztą pomysły te już zaczęto wykorzystywać.
A woman waking up after being frozen for thirty years, and she's meeting her family who have all gotten older.
Obecnie powstają krótkie dokumenty testujące nowe możliwości. Jeden z nich, Collisions, został wyświetlony na festiwalu Sundance i jest dostępny do pobrania za darmo. Oczywiście naturalną drogą dla wirtualnej rzeczywistości są wszelkie filmy przyrodnicze. Kanał National Geographic już rozpoczął eksperymenty. Pierwsze efekty każdy może obejrzeć. U dwa i Bjork stworzyli pierwsze teledyski, a na koncertach zaczęto montować kamery trzysta sześćdziesiąt stopni.
You got a face not spoiled by beauty. I have some scars from where I've been.
Powstają pierwsze filmy eksperymentalne łączące grafikę komputerową z faktycznie nakręconym materiałem. Bardzo ciekawym i klimatycznym krótkim filmem jest Sonar. Materiał, podobnie jak Collisions, został pokazany na Sundance i jest dostępny do pobrania. Zainteresowanie wirtualną rzeczywistością jest bardzo duże. Nie tyle ze strony konsumentów, bo tego się dopiero dowiemy, co właśnie twórców. Mam wrażenie, że każdy, kto założy taki headset i odpali jakiś fajny film typu Sonar czy Collisions, poczuje, że autentycznie mamy do czynienia z czymś nowym, z czymś, co ma gigantyczny potencjał. Z drugiej strony każdy też zauważy, że twórcy są na etapie eksperymentów. Dopiero uczymy się wirtualnej rzeczywistości. Tego, co odpowiednio podziała na widza, tego, co zbuduje emocje, co poprowadzi historię do przodu, czy w ogóle przedstawi fajną fabułę. Jest tutaj oczywiście do-, duże wyolbrzymienie, ale mamy tutaj coś z takiego odkrywania kina na nowo. Bardzo trudno stwierdzić, gdzie to wszystko zmierza. Tak jak z każdą nową technologią, może się przyjąć i bardzo fajnie rozwinąć, a może skończyć na kartach historii. To już pokaże czas.